Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wasz pies umie zrobić siad w domu perfekcyjnie, ale jak wychodzicie na spacer, to nie jest już w stanie się skupić i pokazać Wam takiego ładnego siad? A jak to jest u nas? Bez problemu jesteś pewnie w stanie przeczytać nawet trudny artykuł u siebie przy biurku, albo na kanapie, albo w pracy. Ale jak wziąłbyś ten artykuł na peron albo do galerii handlowej, to każde słowo wydawałoby się z innego języka. Dokładnie tak samo jest z naszymi psami. Jeśli jakąś czynność przenosimy w inne otoczenie, trudniejsze, z większą ilością rozproszeń, z większą ilością bodźców, to nagle całe zadanie okazuje się bardzo trudne. Ale chwila, jak wzięlibyśmy prosty artykuł, to bylibyśmy go w stanie przeczytać bezproblemowo zarówno przy biurku, jak i na dworcu. Osiągnęlibyśmy sukces i czulibyśmy się spełnieni. Czemu nie zrobić tego w treningu? Jak zmieniamy otoczenie, to zmienia się nam cała sytuacja treningu. Dlatego, jeśli jestem w domu, to mogę poprosić mojego psa o siad. Jak widzę, że robi siad bezproblemowo, to mogę od niego trochę odejść, czym zwiększę wyzwanie dla niego, bo będę od niego dalej. Też pokaże mi siad bezproblemowo. Ale jak wyjdę do lasu i widzę, że mój pies nie robi tak, nie jest mu tak łatwo zrobić zwykły siad, to nie będę od niego odchodzić. Dlaczego? Bo tylko spowoduje, że się sfrustruje, że nie będzie umiał, że się zdenerwuje. I tak samo siad jest dla niego wystarczająco dużym wyzwaniem. W terminologii treningowej te elementy nazywamy kryteriami, czyli jakie, jaki jest poziom trudności danego ćwiczenia. Na kry- jedno wielkie kryterium to jest właśnie otoczenie, w którym się znajdujemy. Inne to jest na przykład czas, z jakim pies musi wykonywać ćwiczenie, albo odległość, którą mamy od psa. Kryteriami można bardzo szeroko żonglować, ale bardzo ważne jest to, żeby podnosić jedno kryterium naraz i wcześniej upewniać się, czy prostszy etap jest dla psa osiągalny. Co to oznacza? Właśnie to, co powiedziałam. Jak uczę psa jakiejś sztuczki w domu i widzę, że mu dobrze wychodzi, to mogę się od niego oddalić, zwiększając kryterium, zwiększając trudność jakiegoś ćwiczenia i wtedy poprosić go to sam, o to samo zachowanie. Ale jak wyjdę do lasu, to najpierw proszę psa o bardzo prosty poziom danego ćwiczenia. I dopiero później, jak widzę, że pies radzi sobie bezproblemowo z tym etapem, mogę przejść do następnego. Nie rzucam się od razu na głęboką wodę. Chcemy, żeby dla psa i dla nas trening był przyjemny i żeby na koniec mógł osiągnąć sukces. Idziemy małymi kroczkami. Zaczynajmy najpierw od czytania prostego artykułu w domu, a dopiero później przechodzimy w domu do trudniejszego. Ale jak wychodzimy na dwór, to czytamy najpierw ten prosty i dopiero jak jesteśmy w stanie zrozumieć prosty, to możemy przeczytać trudny.
Proszę Was, żebyście zastanowili się, jakie kryteria Wy nakładacie na swoje psy i może trochę nimi pożonglowali, może zastanowili się, co jest dla Waszych psów najłatwiejsze, a co najtrudniejsze i jak sobie z tym radzicie. Do zobaczenia!